Witam wszystkich serdecznie na kanale, z tej strony ccgpl i dzisiaj zapraszam Was na kolejny filmik z cyklu NAJNOWSZE i tym razem coś wyjątkowego, moi drodzy, Digimon Card Game, ale jaki? Special Limited Set. To wyjątkowy zestaw wprowadzony do Digimon Card Game, który ukazał się 13 grudnia 2024 roku. I zestaw zawiera łączna liczba kart 34 tylko, w tym 26 nowych kart tekstowych, 8 kart z alternatywnymi ilustracjami. Rzadkości kart: Uncommon tylko dwa typy, Rare dwa typy, Super Rare jeden typ, Secret Rare 3 typy i promocyjne 26 typów, czyli większość promocyjnych kart. Moim zdaniem wow. Zawartość opakowania: jeden booster pack zawiera 9 kart, aż 9 kart. Jedno pudełko zawiera 6 booster packów, każde pudełko zawiera jeden promocyjny pack, jeżeli mielibyście ochotę kupić sobie takie całe pudełko. Cechy charakterystyczne. Zestaw łączy japońskie ekskluzywne produkty turniejowe LM03 i LM04, oferujące je po raz pierwszy w wersji anglojęzycznej. Kupując jedno pudełko, otrzymujesz wszystkie 26 kartonowych tekstowych, a także losowych wybranych kart z alternatywnymi ilustracjami. Jest ich 8 typów. Pudełko, nie booster pack, tylko booster box. Przykładowe karty w zestawie: Agumon, Gabumon, Sakuyumon, Shimon i tak dalej, i tak dalej. Special Limited Set to doskonała okazja dla kolekcjonerów i graczy, aby wzbogacić swoje talie o unikalne karty i cieszyć się nowymi strategiami w Digimon. Moi drodzy, dobra, tyle na temat teorii. Lecimy i otwieramy. Tak to wygląda. Wygląda dziwnie, fajnie, ale tak dziwnie. Tokyo, Japan, Bandai, ciach. Czemu czarno-biały? Nie wiem, ale wersja angielska, I like it, otwieramy i patrzymy, co tam jest. Moi drodzy, cena 10 funtów, czyli no nie mało, 50 zł. Ale czy warto? Boom! Fajna! Digimon P, czyli promo, widzicie, jest P. Tutaj P. Yellow Scramble. Fajne. Wygląda jak Pikachu, nie? Taki jakiś Raichu. Kolejny promo. Wow, Shivamon. Fajna. Ładnie wygląda. No ładne te karty są. Kolejny promo. Black Scramble. No, no, ej. Megidramon. Ładne, ładne karty. Też promo. Też promo Agumon. No, no. Powiem wam szczerze, że promo Booster Memory Boost. Ciekawe, jakie ceny mają te karty. Minomon. Minomon. Też promo. Promo. Kret. <laughs> My w Polsce nazywamy go kretem, a oni nazywają go Drimogemon. To jest. Recharge plug-in. O, to dla elektryków. Tyle. Karty fajne, grubaśne. Prezentują się nieźle. Jak oceniacie? Wy wszyscy fani Digimona? Karcianki? Ja oceniam całkiem nieźle. Za te pieniądze? No, w sumie koszt jakby dwóch pakietów, bo 10 funtów, a normalnie pakiet około 5 funtów, czy nawet troszkę tańszy, ale mi się wydaje, że fajne, tyle ciekawych, fajnych kart promo i tak dalej. Okej, tyle ode mnie na dziś. Dzięki, że jesteście, że oglądacie, dzięki, że wspieracie. Widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!